Zobaczymy, co się będzie działo. No, przylep się. Znowu będzie dziaduwa. Chociaż tutaj może szybciej będą znikać. O, o. O, siema, siema. Siema, MTCR, siema. Siemanko. Witam bardzo serdecznie wszystkich moich widzów. Siema, siema. Wiecie co? Jakby przed chwilą odpalałem na Facebooku live'a na fanpage'u, ale stwierdziłem, że przejdę tutaj na moment. I jakby powiem wam, że czekam teraz na kompa, bo już mój jest w serwisie tyle czasu, że stwierdziłem, że po prostu kupię drugi. Kupię drugi, bo za długo już nie ma live'ów. Ja nie mam na czym montować dla was filmów. Nie mam na czym nagrywać. I to się tak przeciąga i przeciąga i przeciąga. To jest już parodia po prostu dla mnie, że narzędzie, które potrzebne mi jest do pracy, do tego, żeby dla was robić te materiały, to po prostu to nie mam do niego dostępu, tak? Prawie 3 miesiące. To jest po prostu porażka totalna, jeżeli chodzi o trochę głos kijowy. Tak, domyślam się, bo to jest przez tą apkę, wiesz. Wiesz co, postaram się wyłączyć muza potem. To jest przez tą aplikację YouTube'ową, więc <clears throat> nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Mam wrażenie, że gdybym podpiął pewnie mikrofon ze słuchawek, to byłoby o wiele lepiej. Jeżeli chodzi o głos, wideo to pewnie i tak jest kiepścizna. Chwilę chciałem tak wbić, czym to pokazuję? Ja jakby chociaż chciałem na chwilę wbić, żeby cokolwiek tam do was pogadać, zobaczyć, jaki tutaj ruch jest na tym kanale, jeżeli chodzi o live'y. Bo z tego co wiem, to jutro mają wysłać mi kompa, albo w poniedziałek. Nie jestem do końca tego pewien. Jutro albo w poniedziałek. Także jakby w następnym tygodniu możecie się przygotować na to, że będzie live. To raz. Na pewno będę się starał ogarnąć 24-godzinnego w weekend live'a.
To do tego live'a jeszcze mam parę pomysłów i parę koncepcji, bo jestem w trakcie załatwiania paru rzeczy na tego live'a właśnie, żeby to trochę napompować, napędzić i tak dalej, no bo żeby to fajnie było i dla mnie, i dla was, żeby było miło, o tak mogę powiedzieć, żeby dla mnie i dla was było miło, o tak, jeżeli chodzi o tego 24-godzinnego live'a, albo 24, albo 12 godzin, jeszcze zobaczymy, na ile mi czas pozwoli. W każdym razie jakby możecie śmiało teraz, nie wiem, pytać mnie o co chcecie, o tak. Jeżeli możecie, to udostępniajcie tego live'a, on jeszcze chwilę potrwa. Sobie możemy trochę pogadać ze sobą teraz w sumie. Co jeszcze mogę wam powiedzieć? Że o kurde, no brakowało mi tych live'ów, no. Co tu więcej mówić? Brakowało tych live'ów, brakowało takiej komunikacji z wami, tego, żeby, nie wiem, pogadać trochę, jakby znowu złapać ten kontakt, bo to, co się działo przez ten czas, we mnie strasznie się burzyło i jakby jestem w trakcie pisania tej epki, w trakcie robienia bitów. Oczywiście wszystkie bity, pozdrow Ewelinę. Pozdrowię, bo akurat jadę po nią do pracy. I jakby bity robię na swoim starym lapku, który ledwo ciągnie FL-a, ale jakoś to idzie. I właśnie teraz na dniach, myślę, że jutro, jeżeli się uda, to jutro nagram to, co mam nagrać. Ja mam już wszystko przygotowane. <clears throat> Także jutro wieczorem najprawdopodobniej możecie oczekiwać świeżego moim autorskim bitu, żeby nie było, że jest jakieś podpierdzielanie i tak, że ja kradnę bity od kogoś albo kurde, no jakby doszedłem do wniosku, że tak OSTR jest dla mnie taką motywacją. On jak zaczynał, on też sobie sam robił bity, były proste, fajna, bujająca perkusja, jakieś sample, klawisze i tak dalej, i tak dalej. Stwierdziłem, że ten jeden bit do alfabetu ok, zakupiłem go od Rafa Juniora, jestem mu bardzo wdzięczny za ten beat, naprawdę kosi głowę. Do niego powstanie alfabet, ale jeżeli chodzi o tą epkę, to chcę jakby od początku do końca sam to wyprodukować.
I jakby jeżeli będzie duże zainteresowanie tym, to postaram się to wypuścić w wersji fizycznej dla Was. To będziecie mogli zamówić, ja te płyty po prostu dla Was zrobię, tak? W zależności od tego, ilu ludzi będzie zainteresowanych, tak? Żebym, może nagramy razem, ja jestem w podeślij coś do mnie na Facebooka, ja posłucham sobie bardzo chętnie, a jakby przyszło, a jakby było trochę czasu, to można by było się spotkać, posiedzieć, pogadać. Nie mówię nie, jakiś wspólny numer. Jestem ciekawy, jak tam ci idzie nawijanie. Czy nie wiem, czy robisz bity, czy tylko nawijasz. W każdym razie jakby nie mówię nie, jakby nie jestem z tych, którzy odmawiają, aczkolwiek jakby chcę też reprezentować jakiś poziom tych nagrań i no i to przechodzi taką jakąś weryfikację, tak? No ale jakiś wspólny numer możemy zrobić i no i zobaczymy, jak to siądzie, nie? Ja bardzo chętnie bym posłuchał, co tam jest u ciebie właśnie za nawijka, jak to leci, jaka to stylówka jest, pod jakie bity. Nie, wiesz co, nie słyszałem. Wiem, że wysyłałeś, ale nie słyszałem, nie? Ja wiem, kim jesteś, nie? Kojarzę, a czy kojarzę, bardziej kojarzę z tego, że Ewelina mi mówiła. W każdym razie jakby nie słyszałem tego. Jak możesz, to wyślij mi to na Facebooka, na prywatną wiadomość. Ja sobie to odsłucham dzisiaj wieczorem. Nie wiem, czy masz jedną, czy więcej. Także podeślij mi śmiało i coś pomyślimy, najwyżej w jakiś weekend po prostu się zgadamy, bo wiem z tego, że weekendy macie wolne, to znaczy nie zawsze, ale w większości, tak? I w któryś weekend po prostu można będzie tam, nie wiem, się spotkać, tak jak mówiłem, spotkać się, jak zrobić jakiś beat na patencie, na momencie, coś tam napisać, nagrać i później wiadomo, że aranż i całe poprawki, jeżeli chodzi o beat i tak dalej, to już można zrobić po nagraniu, bo Chodzi głównie o to, żeby przy nawijaniu trzymać się tego tempa i tak dalej. Jak to będzie równe, to potem z tym aranżem to można sobie kombinować, jak się chce. To jest tak właśnie, jak ludzie robią remiksy, załóżmy jakichś kawałków, tak? Ja sam robiłem remiksy i wiem, że jeżeli coś jest równo i tak dalej, i tak dalej, to potem nie ma z tym jakiegoś większego pierdzielenia z wokalami, które trzeba przesuwać, ciąć, dopasowywać do bitu. Tu jest tak, że jeżeli to wszystko będzie równo, ładnie nagrane, tak jak ma być, ten beat można przearanżowywać na milion dowolnych sposobów. Także na pewno, <clears throat> tak na pewno będę się starał po prostu jakby robić te bity sam, nagrywać we własnym studiu. Siemka Tomek, siemanko, jak fajnie. Trątwem bita. Jakby robić bity samemu, nagrywki też samemu, potem całą obróbkę również sam. Jakby jakieś już doświadczenie w tej kwestii mam i chcę to kontynuować dalej. Co mogę jeszcze więcej powiedzieć? No, na ten temat się można strasznie rozwodzić, tak? Ja jestem właśnie teraz, jakby mam koncepcję na to EP i to też chcę, żeby to było takie spójne, tak? Myślę, że po tym pierwszym kawałku, który wypuszczę teraz, który w jakiś tam sposób będzie takim wstępem, który rozjaśni umysły dla niektórych, może nawet dla większości rozjaśni koncepcję całego tego tworu, który powstaje. Oczywiście na oldschoolowych brzmieniach, na bitach takich, jak to powiedzieć, żeby się nie powtarzać, oldschoolowych, ale brakuje mi trochę słów. O, wybaczcie, może mnie przerywać teraz, bo będę tunelem jechał. La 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 la. O, co ty robisz? Może mnie przerywać teraz, aczkolwiek nie jestem pewien, bo w tym tunelu chyba jeszcze jest zasięg. Zaraz mnie będą trąbić, bo to 80 można jechać. Tempomacik, cyk. Ale macie strobo teraz. Stroboskop jak nic. Czekajcie, pokażę wam. Cyk. Strobo. Także mamy taki stroboskop sobie. Gdzie to jest?
No w każdym razie wiecie już jakie mam plany, wiecie co u mnie. Jakby taki bardziej obszerny vlog wleci na kanał. Ostatnio przeczytałem pewną opinię na Facebooku, a raczej komentarz do posta, którego dodałem, bo dodałem informację, że w związku z tym, że nie mam już przez tak długi czas swojego laptopa, chcę się trochę wytłumaczyć z tej nieobecności. To, jak wygląda tutaj na przykład współpraca z serwisami komputerowymi, obejrzeć i stwierdzić, o kurde, o kurde, jednak były jakieś przeciwności, że tego nie było, tak? Co jeszcze? A, i spotkałem się z taką sytuacją, że jeden z obserwatorów moich na facebookowym fanpage'u napisał, że ja te vlogi, spotkania z youtuberami i tak dalej, to wszystko robię dla hajsu. To już teraz wyjaśniam bardzo szybko i pokrótce, że z tymi youtuberami takimi jak Szwagry, czyli Śmiechawa TV, Lure, czy <clears throat> chociażby Czuga, czy jeszcze na przykład Trolek, który robił, wiadomo, trolle na CS-ie, czy w ogóle inni youtuberzy, którzy pojawiali się na filmach, czy którzy będą się pojawiali na filmach, to uwierzcie mi, że z samego YouTube'a nie ma takiej kasy, nie ma takich pieniędzy, by... No to nie są kokosy, o tak to powiem. Jakby dementując tą całą plotkę, że to, wiecie, że te filmy są robione dla hajsu, to uwierzcie mi, że pokażę, powiem wam na tym filmie, ile zarobiłem z moich wszystkich filmów do tej pory. Bo tak naprawdę zarabianie na kanale odpaliło mi się w momencie przekroczenia pewnych progów, o których też opowiem. I jeżeli ktoś uznaje, że robię te filmy dla kasy albo pod publiczkę, no to kurde, no nie halo, o tak bym powiedział, to jest nie halo.
Bo ja robię te filmy dla was, tak samo robię tą muzykę dla was. Tak jak większość muzyków nawet, czy twórców, jeżeli chodzi o muzykę, nagrywają vlogi, nagrywają vlogi z koncertów, tak jak na przykład BRO nagrywa serię taką Mów mi Kuba. Jeżeli ktoś nie widział, bardzo serdecznie zapraszam. BRO Mów mi Kuba. Opisana jest trasa koncertowa, jak to wygląda podczas trasy koncertowej, jak wyglądają próby, jak wygląda to życie muzyka od tego tak zwanego backstage'u, nie? Także jakby chcę wam pokazać to, że nie wiem jak to powiedzieć, że to, że jestem tutaj za granicą, że pracuję za granicą, że tutaj robię muzykę, tutaj nagrywam te filmy, to to wcale nie jest aż tak kolorowo, jak mogłoby się wydawać dla wszystkich. Bo to niektórzy powiedzą, że o, mieszka za granicą, on pracuje w Norwegii, on ma w chuj siana. On ma w cholerę siana, nie? On ma wciul siana. Wciul. Wciul siana ma. I jakby, kurde, no, jeżeli ktoś uważa, że mieszkanie za granicą i że tu się zarabia naprawdę dobre pieniądze, okej, zarabia się. Ale w momencie, kiedy tutaj się jest, tu się zarabia, tu się mieszka, tutaj także trzeba wydawać. Ja odkąd się przeprowadziłem do Norwegii, zacząłem pracować, jakby nie przeliczam tego na polskie pieniądze, ze względu na to, że ja bym sobie tutaj nic nie kupił. Ja bym po prostu tutaj nie potrafił funkcjonować. Jak tutaj dużo się zarabia, jakby nie wiem jak to powiedzieć do końca, wybaczcie, że przerwało. Nie wiem jak to powiedzieć do końca, ale chodzi mi o to, że jeżeli tutaj żyjesz, to tutaj wydajesz. Musisz opłacić mieszkanie, musisz zrobić opłaty, musisz mieć na życie. Tak samo jak w Polsce. Fakt, tutaj da się odłożyć pieniądze, ale to nie są jakieś kolosalne sumy, o których nie wiadomo kto mówił. Bo jeżeli nawet nikt nie wie, jakim kosztem tu jesteśmy. Dokładnie, Sławek, dokładnie. I jakby będąc tutaj, miejcie tego świadomość, że Ja mieszkając na stałe tutaj w Norwegii, tak? To też inaczej jest. Ale fakt, ci, którzy przyjeżdżają tutaj tylko zarobkowo, mają na przykład mieszkanie z firmy, za które nie płacą, pracują i mają praktycznie cały hajs na czysto, nie licząc jakby jedzenia, to mają na czysto, więc kurde, no taki wraca do Polski po 2-3 miesiącach i high life, nie? Poduszek się ma. I high life, nie? Wybaczcie, bo może mnie teraz przerwać, bo wjeżdżam do 3-kilometrowego tunelu. No makabra, jeszcze jedno. O, za co? Bo za karę jakąś. Łączy się, łączy, nie może się połączyć. Nie wiem, czy wy słyszycie, co ja mówię, bo mi tu mryga kółko, że się łączy, a nic nie widzę tak naprawdę. Wjeżdżam do jeszcze jednego dłuższego tunelu teraz. Nie pokazuję, jakby ludziki skaczą, że ktoś jest, nie ma, zaraz jest, nie ma. Także jeżeli mnie słyszycie, to poczekajcie chwilę, za moment wyjadę z tego tunelu i powinno wrócić wszystko do normy, nie? No tak. Masakra. Jadą świry, jadą. Ho, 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 ho. Jadymy, jadymy, jadymy. Heja, heja. Te tunele to jest po prostu... Szkoda gadać. No łącz, cześć. Mi się wydaje, że to się zbuforuje dla was jakimś cudem. Chyba. Nie wiem, ale... Nie wiem, aczkolwiek się domyślam. Jeszcze 2 km. Porażka. A nie mogę jechać więcej jak 80. Mam przed sobą pusto. Nie? Co chwila. Fotoradar, bramka, za którą też trzeba zapłacić. O tym mogę powiedzieć też. Tak jest. Na, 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 na.
Jeszcze kilometr, moi drodzy, jeszcze kilometr. Wytrzymajcie chwilę. Wytrwali zostaną, ja wiem. O, łapka do góry poszła, fajnie, fajnie. Jeżeli nie słyszycie, to naprawdę jeszcze potrwajcie, jeszcze kawałek drogi mam, więc sobie z wami na spokojnie pogadam. Nie będę się śpieszył, bo w sumie mam jeszcze... Jestem! Meldować się, kto jest na live teraz. Na szybkości. Szybko meldujemy się, kto jest, ja będę wiedział i będziemy gadać dalej jeszcze sobie, na spokojnie. Jeszcze mamy trochę czasu do pogadania. Na następnego live'a z telefonu postaram się ogarnąć sobie swoje słuchawki i podejrzewam, że mikrofon ze słuchawek będzie o wiele lepszy niż ten wbudowany w telefonie, chociaż nie mam pojęcia, dlaczego tak jest. Nie wiem. Nie wiem, aczkolwiek się domyślam. Na, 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 na. Także wiecie, tak. Jest ktoś na live, czy wszyscy pouciekali? Masakrancja normalnie. Para, para, pa, pa. Także wiecie, jakby zrobię jeden film o tym, co się dzieje u mnie. Jednego takiego vloga, co u mnie, jeśli chodzi o muzykę, co się zadziało przez ten czas, to na bank. A drugiego vloga połączonego z takim trochę dokumentem może, to postaram się wam pokazać, jak tutaj wyglądają zakupy, ile to kosztuje. Przeliczycie sobie to na polskie też. Raczej ja jak będę montował film, to po prostu <clears throat> będę wklejał cenę norweską i cenę polską, żebyście mieli porównanie sobie, ile to kosztuje. Załóżmy tutaj i ile kosztuje w Polsce. To jest raz. A też z drugiej strony chciałbym właśnie postarać się zebrać trochę Polaków, jakby, którzy mieszkają tutaj w Norwegii, żeby też się wypowiedzieli na ten temat i zrobić taki po prostu spójny film dotyczący tego, jak się tak naprawdę im tu żyje.
Bo wiadomo, że w celu zarobkowym przyjechali, no nie oszukujmy się, ale w celach zarobkowych każdy tutaj przyjeżdża. Nie przyjeżdża nikt po prostu sobie tak, wiecie, jak to powiedzieć, dla zabawy, o tak. Chociaż znam takich ludzi i tutaj też pozdrowię ich na pewno, jakby o nich wspomnę na filmie, którzy przyjeżdżają po prostu, żeby zarobić, bo na przykład sobie podróżują po świecie i zwiedzają, i przyjeżdżają, zostają tutaj parę miesięcy, pracują i jadą dalej, tak? I w innym miejscu pracują. Spoko opcja. Fajna opcja na zwiedzanie w każdym razie. I nagram takich parę filmów właśnie, żeby wam pokazać, że to wcale nie jest aż tak do końca kolorowo. Jest fajnie, okej, ale coś kosztem czegoś. Nie wiem, czy w ogóle ktoś mnie słucha teraz, ale mam nadzieję, że jeżeli wyjdzie film, to obejrzycie i sami po prostu swoje przemyślenia będziecie mieli w tym temacie. Nie wiem, pokazuje mi 0 osób na live, więc nie wiem, czy ja do kogokolwiek gadam, czy to po prostu tak sam do siebie, nie wiem, nie mam pojęcia. Także, no tak to właśnie wygląda, no. Co ja będę ściemniał? Nie ma co ściemniać, to wiecie. Ja to mówię, jeżeli ktoś przyjeżdża z Polski, ma w kontrakcie na przykład umówione, że firma daje mu mieszkanie za friko, daje mu, czasami nawet zdarza się, że i jedzenie, ale no już nawet pomijając jedzenie, tak, że daje mu <clears throat> mieszkanie za free, załóżmy, interesuje go tak naprawdę tylko przetrwanie, czyli jedzenie tutaj, tak? To teoretycznie dla jednej osoby, jak przyjeżdża na przykład facet czy coś, to uwierzcie mi, że 2-3 tysiące koron to jest naprawdę taka kwota, za którą sobie można śmiało tutaj, znaczy śmiało, no tak wiecie, no jakby w przyzwoitych warunkach sobie przeżyć, tak? No ale mówię, no tak naprawdę więcej szczegółów postaram się wam dać we vlogu, tak bardzo dobitnie o tym powiedzieć, bo nie każdy sobie z tego zdaje sprawę, no. Nie każdy sobie zdaje z tego sprawę, że to właśnie tak wygląda, a nie inaczej, że ludzie, którzy tutaj są, pracują i tak dalej, to też jest kupa wyrzeczeń, kupa wszystkiego, tak? To jest, wiecie, taki odpał trochę, nie? Ale niektórzy po prostu nie wiedzą, nie? Albo nie starają się nawet utożsamić z tym, jak to tu wygląda. Bo patrzą przez pryzmat właśnie tych ludzi, którzy wyjeżdżają za granicę i wracają na przykład po paru miesiącach i wiecie, szasta taki kasą, pokazuje, co to nie on, nie wiem, czy przyjeżdża jakąś drogą furą, bo sobie kupił, tak, zarobił tam sobie, kupił furę i wiecie, i jest szpan, tak?
Rozumiem, jeżeli chcesz spełniać swoje marzenia, tak, to jedziesz, nie wiem, chcesz kupić sobie zajebistą furę, tak, jedziesz, zarabiasz, kupujesz zajebistą furę, masz. Masz tą furę, no ale co z tego? Masz to auto, ale tak naprawdę po jakimś tam czasie nie masz nawet kasy, żeby je zatankować, tak? I znowu musisz jechać, tak, zarobić. No i to tak w koło, w koło i w koło i ciągnie się to tak toczy cały czas, nie? Wiecie, jakby każdy medal ma dwie strony i ja o tym dobrze wiem i ci, co są za granicą, też dobrze wiedzą. A jeżeli chcecie się tego dowiedzieć, to ja ze swojej strony was bardzo serdecznie będę zapraszał na vloga i żebyście po prostu wbili. A tymczasem muszę się z wami pożegnać, bo dojeżdżam na miejsce. Także wiecie, trzymajcie się i pamiętajcie, że ja ciągle jestem, żyję. To dobrze? Nie, dalej. Jestem, żyję, mam się dobrze i jakby dla was jak najlepiej. Dla was jak najlepiej. Także wiecie, z fartem mordki i ja będę starał się jeszcze odezwać może później wieczorem z domu. Może z domu jeszcze live'a zrobię. Gdzie ten gul? Może jeszcze z domu live'a zrobię i po prostu sobie pogadamy na spokojnie. Jeżeli nie będziecie spać. Także trzymta się. Dzięki, że byliście dzisiaj. Dzięki, że byliście dzisiaj i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.